Moi drodzy, spotykamy się i tak jak to gdzieś w mojej modlitwie tu było dzisiaj, mamy czas Wielkiego Postu. Stajemy u progu rekolekcji. Niedługo zaczynamy też nowy okres formacji. To wszystko jakoś tak nas skłania, żeby sięgnąć podstaw tego, co jest istotą życia chrześcijańskiego, czy naszego nawracania się, ciągłego nawracania, czyli zwracania się ciągle ku Bogu. W tych zeszytach, które niektórzy otrzymali, niektórzy dopiero otrzymają, na pierwszy dzień jest taki fragment z listu Jakuba, który Jarek tutaj przeczytał na początek.
Z listu świętego Jakuba Apostoła. Odrzućcie przeto wszystko, co nieczyste, cały wymiar zła, a przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie.
Myślę, że bardzo ważną rzeczą w tym fragmencie jest to, żeby wprowadzać słowo w czyn. Żeby to słowo, które usłyszymy, czy tutaj, czy w trakcie rekolekcji, czy w jakikolwiek inny sposób, żeby ono było powiązane z naszymi decyzjami i z naszymi czynami. Żeby ono nie pozostało takie bezowocne. To jest w pierwszym dniu tego naszego notatnika. Jako początek, jako takie otwarcie i wejście na tą nową drogę, którą większość z nas, mam nadzieję, będzie rozpoczynać. Podstawą przemiany życia, nawracania się takiego jest spotkanie z Bogiem, z Bogiem żywym, z Bogiem działającym w nas. Podstawą tego spotkania jest Słowo Boże. Boga najłatwiej jest nam spotkać poprzez Słowo Boże. On wtedy mówi do nas. Biblia jest słowem miłości Boga, miłosnym listem do nas. I czytając to słowo, myślę, że warto pamiętać, jest taki fragment z listu do Efezjan, który też bym chciała, żeby tu Jarek przeczytał, który, mam nadzieję, napełni nas jakimś takim optymizmem.
Z listu do Efezjan. Temu zaś, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej niż prosimy czy rozumiemy, Jemu chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie po wszystkie pokolenia wieku wieków. Amen.
Uwierzmy na początku w to, że Bóg swoją mocą może uczynić wszystko. Może uczynić więcej niż prosimy czy rozumiemy. To jest bardzo ważne. Chcę dzisiaj powiedzieć o modlitwie osobistej, o takiej modlitwie Słowem Bożym, z którą kiedyś zetknęłam się na rekolekcjach ignacjańskich, gdzie modlitwa osobista została porównana do rakiety. Do rakiety Ziemia-Niebo. Rakiety, która właśnie tutaj z ziemi kieruje się, łączy się z niebem. Rakieta ta składa się z trzech elementów. Z głowicy ostro zakończonej, z korpusu i z dyszy. Głowica jest ostro zakończona, jak gdyby pruje, pokonuje opór, który jest na tej drodze, jak gdyby przygotowuje do modlitwy. W tej głowicy jest najważniejsze, takie są elementy. Wyciszenie, zarówno to zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Bo Bóg przychodzi w lekkim powiewie. Żeby go doświadczyć, trzeba się jakoś uspokoić. Na miarę tego, jak każdy z nas potrafi i może, i jak na to pozwalają te warunki nasze i wewnętrzne, i zewnętrzne, ale należy się o to starać. Punkt drugi to trzeba sobie uświadomić obecność Boga, gdyby stanąć przed Bogiem. Może być też zewnętrzny znak tej obecności, czy to w postaci świecy. Ważna też jest nasza postawa, postawa ciała. Ono też może wyrażać to, że stajemy przed Bogiem. Potrzeba też takiej otwartości serca, takiej stanięcia w adoracji, w uwielbieniu wobec Boga, który jest wszędzie wokół nas. I tu nie chodzi tylko o taką sytuację, kiedy jesteśmy w kościele, czy rzeczywiście przed Najświętszym Sakramentem, tylko nawet gdy modlimy się w domu. I czwarty punkt to prośba o dobrą modlitwę. Ignacy też tutaj mówi o czymś takim, żeby prosić o to, czego chcę i pragnę, ale w takim dobrym znaczeniu. Jakie są pragnienia mego serca? Z czym ja staję na tą modlitwę? Z czym staję wobec Boga? I to jest głowica, czyli wyciszenie, obecność Boga, adoracja i prośba o dobrą modlitwę. To jest to coś, co jest początkiem. Następnie jest korpus. I tu mamy taki punkt pierwszy. Bierz i czytaj. Czyli bierzemy konkretny fragment Biblii i czytamy. Czytamy jak ten list miłosny od Pana Boga do nas.
Kolejny punkt to patrz i rozważaj, czyli staramy się sobie przyswoić to słowo, zrozumieć go na płaszczyźnie tej literalnej, tak jak jest napisane, ale też szukać w nim tego, co on mówi do mnie osobiście dzisiaj. Należy też to słowo sobie jakoś tak przyswajać. Można też, Ignacy tu jak gdyby poleca, czy jak gdyby sugeruje taką metodę wyobrażenia sobie danej sytuacji, jeżeli to jest możliwe, jeżeli dany fragment odpowiada temu. Jest to na przykład jakaś scena, żeby sobie to wyobrazić, żeby usłyszeć, żeby wciągnąć wszystkie zmysły. Jeżeli zmysły są zaangażowane, to one nam nie będą błądzić nie wiadomo gdzie, tylko będą skupione na tym wszystkim, co tam się dzieje. Kolejny punkt to rozmowa z Bogiem, jak przyjaciel z przyjacielem, czyli staramy się jak gdyby rozmawiać z Bogiem o tym, co przeczytaliśmy, jak czujemy, co rozumiemy, czego nie rozumiemy, co nas niepokoi, czego się boimy. To wszystko, co w nas się rodzi w trakcie takiej modlitwy. Kolejny punkt to jest wzniesienie ducha ku Bogu, czyli stanięcie w bliskości Pana Boga, stanięcie w takiej postawie przylgnięcia, zaufania, zawierzenia, powierzenia siebie, tego wszystkiego, czego jeszcze nie wiemy, nie rozumiemy, co jest dla nas trudne. W tym momencie bardzo często się zdarza, czy może się zdarzyć, dar takiej, doświadczenie takiej bliskości Pana Boga, doświadczenie kontemplacji, doświadczenie nawet może być i spoczynku w duchu, tu różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale trzeba po prostu generalnie otworzyć się na bliskość i obecność Pana Boga. I to jest bardzo ważne, bo Pan Bóg przychodzi wtedy, kiedy chce i tak jak chce. I jeżeli daje nam taki dar, to należy się jak gdyby na tą obecnością, bliskością, tym doświadczeniem Pana Boga nasycić, czy sycić się, czy po prostu trwać w tym. Nie martwić się tym, że mamy jeszcze jakieś punkty tam do zrobienia w trakcie tej modlitwy, czy w ogóle w życiu. Po prostu jak gdyby otworzyć się na ten moment, ponieważ on jest łaską. Tego się nie da przywołać automatycznie. I jeżeli Pan Bóg nam go daje, to daje nam na tą chwilę. Jeżeli chce nam dać, to trzeba przyjąć, bo nie zawsze nam chce dać. To jest dar i łaska na daną chwilę. Więc nie należy się wtedy martwić innymi sprawami, tylko po prostu poddać się temu. Poddać się po prostu działaniu Boga i temu radosnemu, łagodnemu, takiemu pełnemu pokoju przylgnięciu do Pana Boga. Kolejny punkt to jest takie hasło, to jest żyj i działaj, czyli postanowienia. Z tej modlitwy muszą wyniknąć postanowienia, czyli to, Do czego mnie to słowo wzywa. Dobrze jest notować sobie konkrety. Konkrety. I tu wracamy do listu Jakuba. Wprowadzajcie za słowo w czyn. Wiadomo, że nie zawsze to musi być wprowadzone natychmiast, ale jeżeli nas Pan Bóg do czegoś wzywa, to należy do tego wrócić, należy to rozważyć, kiedy to mogę wprowadzić, jak to mogę wprowadzić, co ja z tym mogę zrobić, ale po prostu nie zgubić tego, co nam się zrodziło w trakcie tej modlitwy. I to jest koniec tej drugiej części, czyli tego korpusu. I na samym końcu jest dysza, czyli zakończenie modlitwy. To może być taka modlitwa ustna, konkretna, czy to może być Ojcze Nasz, ale może być też jakiś psalm, jakiś hymn, coś takiego konkretnego, werbalnego bym powiedziała. I taka jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli w tej naszej modlitwie coś nie wychodzi, to zasada jest taka, że wracamy do głowicy, czyli do początku. Czyli wyciszenie, obecność Boga, postawa adoracji i prośba o modlitwę. I to by było tyle. Ja to wprawdzie narysowałam taki mały schemacik. <laughs> Można sobie samemu też narysować, bo to no, pomaga. Czasem pomaga. I to by było tyle, co ja chciałam powiedzieć. Chwała Panu. To teraz proponuję jakąś minutkę ciszy, żebyście sobie to jeszcze poukładali.